Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, mama Patrycja, tata Piotr. Wizyta świętego Mikołaja w szkole.
Pewnego dnia Klara z Kubą w pośpiechu wrócili do domu ze szkoły.
Mamusiu, mamusiu, nie uwierzysz, kto odwiedzi naszą szkołę. Kto taki?
Przyjdzie do nas święty Mikołaj z workiem prezentów.
Naprawdę? To super! No tak, coraz bliżej święta. W sklepach widziałam już mnóstwo dekoracji świątecznych. Ale skąd Mikołaj będzie wiedział, co nam przynieść? To bardzo proste. Napiszcie list do Mikołaja. A, no tak. Zmykajcie do swojego pokoju po kartki i kredki, a ja poszukam kopert. O, kilka świątecznych ozdób zrobi nam przyjemny nastrój. Jak ja uwielbiam dekorować mieszkanie na święta.
W tym przypadku dzieciom nie trzeba było dwa razy powtarzać i zaraz zjawili się z potrzebnymi rzeczami.
O proszę, jak szybko. W takim razie siadajcie i do dzieła.
Ale jak zacząć?
Napiszcie tak, drogi święty Mikołaju. A mogę napisać kochany święty Mikołaju? No jasne, Mikołajowi będzie bardzo miło. Kochany święty Mikołaju.
I co dalej?
Może najpierw napiszcie, czy byliście grzeczni? Wiem, ja napiszę tak. Starałam się być grzeczna i proszę cię o... Starałam się? Bardzo sprytnie, Klaro. Ale ja naprawdę cały rok się starałam. No dobrze, dobrze. Napiszcie teraz, o jakich prezentach marzycie. Ja chciałabym dostać nową lalkę i ubranka dla niej. I może jeszcze nowe opaski do włosów.
A ja marzę o nowym, szybkim samochodziku na baterię.
W takim razie napiszcie to. A pomożesz nam, mamusiu? Pewnie, że tak. Jeśli to już tyle, to teraz musimy listy włożyć do koperty i zaadresować. Kuba, musimy uważać, żeby nie pomylić naszych listów. No właśnie, na kopercie napiszcie, kto jest nadawcą, a kto odbiorcą tego listu. Nadawcą jesteście wy. A, no tak, a odbiorcą jest święty Mikołaj? Tak, dokładnie.
I to już wszystko?
Właściwie tak, chociaż moglibyście przyozdobić jeszcze te koperty i mam nawet kilka naklejek w sam raz na tą okazję. Ale śliczne, ten Mikołaj i ten prezencik są cudne.
A mi podobają się te gwiazdeczki.
Hurra, listy gotowe. To teraz tylko musimy czekać, aż Mikołaj je zabierze.
Klaro, zanieśmy je do pokoju na parapet.
Dobrze, chodźmy.
Listy czekały przy oknie. Tego wieczoru dzieci długo leżały i nie mogły zasnąć.
Klaro, a co jeśli naszych listów nikt nie zabierze?
Nie martw się na zapas. Spróbujmy zasnąć.
No dobrze, dobranoc.
Dobranoc.
Nazajutrz rano pierwszy obudził się Kuba.
Klaro, obudź się! Nasze listy zniknęły.
A nie mówiłam, że tak będzie? Mikołaj nas nie zawiódł.
W tym samym czasie do pokoju weszła mama.
Mamusiu, nasze listy zabrał święty Mikołaj.
O, cieszę się. Kuba nie ma czasu, idziemy do szkoły.
Dobrze, już się zbieram.
To było najszybsze zebranie się do szkoły od bardzo dawna.
Pa, mamusiu, trzymaj kciuki, żeby dzisiaj Mikołaj przyszedł do szkoły. Powodzenia!
W szkole dzieci czekały z niecierpliwością na zapowiedzianego wcześniej gościa.
Proszę pani, a co jeśli Mikołaj do nas nie dotrze? Przecież nie ma śniegu.
Cierpliwości, moi drodzy. Jeśli Mikołaj obiecał, że do nas przyjdzie, to musimy cierpliwie czekać.
Nagle rozległ się dźwięk dzwonków i głośne stukanie.
Ojejku, to może Mikołaj!
Puk, puk, dobrze trafiłem? Czy są tutaj jakieś grzeczne dzieci?
Tak!
Dzieci, przywitajcie się.
Dzień dobry, święty Mikołaju.
Ho, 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 witajcie moi drodzy. A czy słuchaliście rodziców i nauczycieli?
Tak!
Na pewno? Zawsze jesteście tacy grzeczni jak teraz? Bo wiecie, miałem zabrać ze sobą również rózgę.
Rózgę?
No dobrze, a może coś dla mnie zaśpiewacie lub jakiś wiersz powiecie?
Tak!
Dzieci nauczyły się wiersza.
W takim razie słucham.
Proszę sobie usiąść wygodnie w fotelu.
Bardzo dziękuję. O, bardzo wygodny. Może sobie sam sprawię taki prezent.
Gotowi? W takim razie 3, 2, 1 i start.
Jedzie święty Mikołaj, białą brodą świeci. Worek prezentów ma dla grzecznych dzieci. Mikołaju nasz, dużo paczek masz. Jak cię ładnie poprosimy, to nam jedną dasz?
Ho, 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 brawo, brawo. Dla was i dla waszej pani.
No, skoro tyle drogi przybyłem, żeby was poznać, to chyba nie mam wyjścia. Muszę rozdać wam te prezenty.
Hurra!
Hurra!
Dobrze, nie będę trzymał was dłużej w niepewności. Podchodźcie po kolei. Jak masz na imię?
Klara!
Klara? O, ten jest na pewno dla ciebie.
Dziękuję. Kuba, teraz ty.
Ty jesteś Kuba, tak?
Tak.
Proszę, to dla ciebie.
Dziękuję, a mogę o coś zapytać?
Jasne, słucham cię uważnie.
Jak udało ci się przyjechać saniami, skoro nie ma śniegu?
Ho, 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 to nic trudnego. Moje sanie są specjalne, dostosowane do różnych warunków atmosferycznych. Kto jest następny w kolejności?
Szybciutko, bo na samym końcu czekać Was będzie jeszcze jedna niespodzianka. Jaka niespodzianka? Oj, oj, niespodzianka to niespodzianka. Dowiecie się już niebawem. Kuba, co dostałeś od Mikołaja? Bo ja dokładnie to, o czym marzyłam.
Ja dostałem super samochodzik. Bum, bum, bum. Jest jak prawdziwa wyścigówka.
Wszyscy dostali prezenty?
Tak, dziękujemy.
Tak, dziękujemy.
A wszyscy zadowoleni są z nich?
Bardzo.
Bardzo.
No dobrze, bardzo się cieszę. A co powiecie na przejażdżkę saniami Mikołaja?
Z prawdziwym reniferem?
Najprawdziwszym. Chodźcie przed szkołę, to się przekonacie.
Dzieci nie mogły uwierzyć w to, co się działo.
Wow!
Czy mogę go pogłaskać?
Pewnie.
Ojejku, jaki on słodki!
Każde z dzieci po kolei podchodziło do renifera i głaskało go po szyi.
Kto jest chętny na przejażdżkę?
Ja, mogę ja!
Ja, mogę ja?
Powoli, każdy zdąży. Musicie ustawić się w kolejce.
Wsiadaj, Klaro, czekamy.
Kuba, może chcesz jednak być pierwszy?
Boisz się? Jasne, że ja chcę.
Kuba, w takim razie zapraszam cię. Siedzisz wygodnie?
Tak, tu jest bardzo wygodnie.
Ho, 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 ruszamy. Pędź, reniferku, przed siebie.
Kuba z Mikołajem pomknęli saniami, gdzie mogli obserwować piękną scenerię świąteczną.
Ho, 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 jesteśmy z powrotem.
No w końcu, Kuba, i jak było?
To była super przygoda.
Teraz ja, teraz ja!
Ho, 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 ruszaj, reniferku.
Jest cudownie, cudownie!
I jak? Podobało się wszystkim?
Tak.
Tak.
Niestety, na mnie już pora.
Mikołaju, zostań jeszcze z nami, prosimy.
Czekają na mnie jeszcze inne dzieci, ale nie martwcie się, za rok na pewno znowu się spotkamy.
Będziemy czekać z niecierpliwością.
A obiecacie mi, że będziecie grzeczni?
Obiecujemy.
Obiecujemy.
W takim razie do zobaczenia za rok. Ho, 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 pędź przed siebie, reniferku. Ho, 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 do zobaczenia.
Drogie dzieciaczki, jeśli podobało Wam się, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Ciekawe Zabawki.
Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!